Panie prezydencie, Szkoła Główna Handlowa cyklicznie prowadzi badanie wskaźnik aktywności rozwojowej samorządów. Badamy nastroje, to jest taki nasz barometr koniunktury. Z ostatniego badania, ale także ze wcześniejszych, wynika, że miasta na prawach powiatu dużo bardziej optymistycznie widzą przyszłość niż inne grupy jednostek samorządu terytorialnego, zwłaszcza powiaty i gminy wiejskie. A przecież miasta na prawach powiatu mają swoje problemy. Następstwa Polskiego Ładu, spadek dochodów, duże zadłużenie, wiele zadań do realizacji. Z czego wynika ten optymizm?
Ja myślę, panie profesorze, szanowni państwo, on wynika z zapowiedzi rządu. To jest troszeczkę, można powiedzieć, danie takiej dużej dozy zaufania, dużego mandatu zaufania zapowiedziom rządzących. Faktycznie, nie krytykując tutaj, ale no, poprzedni rząd, można powiedzieć, przeskoczył w takiej strategii rozwoju państwa pewien etap. Mówimy tutaj o realizowanej przez wiele lat strategii rozwoju dużych ośrodków miejskich. I proszę zauważyć, że w 2015 roku po zmianie władzy, zmianie też obozu rządzącego i zapowiedzi czegoś takiego jak strategia zrównoważonego rozwoju, wszyscy myśleli, że ta strategia oprze się o miasta właśnie na prawach powiatu lub te ośrodki subregionalne, tudzież były miasta wojewódzkie, które straciły statut miasta wojewódzkiego. Tak się nie stało. Przeskoczono piętro niżej i w formie takiej zdecydowanie większej finansowano gminy. Gminy często wiejskie, a miasta na prawach powiatu miały sobie radzić same.
A czy odczuwacie już w swoich budżetach teraz tę zmianę, to co dała nowa ustawa?
Tak, ta zmiana jest odczuwalna. My cały czas mówimy, że to jest krok w dobrą stronę, ale sporo zostało jeszcze do zrobienia. Chociażby te różnice w finansowaniu połączonym gmin i powiatów, a miast na prawach powiatu, prawda?
Są różnice.
Tutaj jest ta różnica 0,4%, która jest zauważalna w całej strukturze budżetu, bo w przypadku dużych miast na prawach powiatu przecież to są miliony. Natomiast cały czas myślę, że jest ta duża doza zaufania, duży mandat zaufania do zapowiedzi rządzących. Pierwszy krok został uczyniony tą zmianą w finansowaniu samorządów, która została wprowadzona. Miasta na prawach powiatu na tym skorzystały, chociaż też nie w takim stopniu, jakim były oczekiwania, ale mamy nadzieję, że kolejne kroki, kolejne etapy tej reformy finansowania samorządów przed nami.
Panie prezydencie, przed samorządami wiele wyzwań. My w naszym badaniu także pytaliśmy o te wyzwania. Powtarzają się finanse, powtarza się oświata, powtarza się bezpieczeństwo. Jak wygląda to w Przemyślu? Czy te wyzwania was mocno dotykają i czy macie na nie recepty?
Oświata to są wyzwania, które są z nami od niepamiętnych czasów. Oświata, finansowanie oświaty, które obciąża bardzo mocno samorządy, bo każdy samorząd to jest największa pozycja w budżecie samorządu, każdego absolutnie samorządu. To obciążenie jest ogromny. W przypadku takiego miasta jak Przemyśl przy budżecie niespełna 700 milionowym, prawie 300 milionów to jest oświata i proszę sobie, panie profesorze, wyobrazić, że 80 milionów miasto Przemyśl z własnych środków dokłada do oświaty.
Jest dużo.
Jednocześnie około 100 milionów wydajemy na inwestycje. To tylko pokazuje, jak ogromna jest skala tego dofinansowania oświaty przez samorządy. Z tym się musimy zmierzyć, jeżeli chcemy zachować rozwój samorządów i to, żeby samorządy miały środki na rozwój. Z drugiej strony ten temat, który pan poruszył, który może nie jest nowym tematem, ale chyba bardziej się kładzie na niego w tej chwili nacisk, czyli bezpieczeństwo. Przed samorządami ogromne wyzwania.
Przy państwa lokalizacji to bardzo ważne.
Zwłaszcza przy tej lokalizacji na wschodzie. Myślę, że te zadania potrzebują finansowania. To bezwzględnie, jeżeli ktoś narzuca na samorządy konieczność zapewnienia schronienia dla 50% mieszkańców gminy, w przypadku Przemyśla to jest 30 tysięcy, to panie profesorze, budowa schronów i miejsc schronienia dla 30 tysięcy ludzi to jest potężne wyzwanie i potężne koszty.
To jest wyzwanie.
O tym się na razie jeszcze nie wspomina. Nie mówi się o tym, że tak naprawdę potrzebne są setki miliardów, a nie dziesiątki. I taka jest prawda. Jest obawa, i myślę, że wszyscy samorządowcy to potwierdzą, jest obawa, że znowu w ślad za przepisami i za pewnymi zadaniami zleconymi czy narzuceniem nowych obowiązków na samorządy nie pójdzie wystarczające finansowanie i znowu to samorządy będą musiały szukać tego, z której przysłowiowo szufladki przenieść na to, żeby spełnić wymagania ustawowe, które na nas są narzucone. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie i pozostańmy w tym optymistycznym.
Aha. Panie prezydencie, jak dotąd samorządy dawały radę i tak będzie. Życzymy, żeby Przemyśl dawał radę. Samych sukcesów, dobrej kadencji. Bardzo dziękujemy.
Pięknie dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.